Leszek Kowalczyk to mój najmłodszy brat, bardzo aktywny, pomaga strażakom, kołom gospodyń wiejskich. Robił mnóstwo spotkań z mieszkańcami. Rzeczywiście to zajęcie i ta profesja, i ta misja, którą pełni, i troszcząc się o wszystkich mieszkańców, o swoich wyborców, no, ja jestem pełen podziwu, powiem szczerze. Nawet chyba mnie przegania w swojej aktywności. No, ja jestem oczywiście dumny, że mam takiego młodszego brata, który idzie w moje ślady i ufam, że oczywiście dalej będzie pełnił swoją misję, bo naprawdę jego zaangażowanie jest ogromne i wszyscy wyborcy, którzy na niego postawią, nie pożałują, będzie im na pewno zawsze skutecznie pomagał.
Leszek Kowalczyk. Ubiegam się o mandat poselski w okręgu lubelskim.
Powodzenia. Dziękuję.